Witam Was serdecznie dzisiaj, moi drodzy. Kolejny dzień, a w dniu dzisiejszym muszę maszynę, jedną z tych maszyn po prostu zawieźć do klienta, a przede wszystkim sprawdzimy, czy no, trzeba test zrobić szybki urządzenia i zobaczymy, czy jest wszystko pod kontrolą, pod kontrolą, jeżeli chodzi o wydruki, bo wydruki testowe już robiłem jakiś czas temu, no to teraz przejdziemy do trybu stricte serwisowego. W urządzeniach dwa pięć trzy, dwa pięć trzy pięć trzy, dwieście dwadzieścia C, dwieście pięćdziesiąt trzy, dwa zero trzy, wszystkie, we wszystkie w te maszyny Minolty wchodzimy w tak samo w tryb serwisowy. Jest to bardzo prosta sprawa. No tutaj ja pierwsze, co możemy zrobić w tego typu maszynie, żeby sprawdzić, jaki jest jakość wydruku czy cokolwiek, w ustawieniach drukarki wejdziemy w raport, strona demo, klikniemy sobie tą stronę demo i zobaczymy, jaka będzie, jaki będzie efekt. Natomiast żeby skrupulatniej sprawdzić to wszystko, to musimy już niestety wejść w tryb serwisowy, w którym mamy bardzo dużo regulacji, ale pamiętajcie, tam nie brnijcie zbyt głęboko, jeżeli nie macie o tym może nie aż takie pojęcie, bo no, możecie rozregulować maszynę i, no, i będzie problem z ko- kolorami, z dozowaniem i tak dalej. No, tutaj na mieszaniu wygląda wszystko nawet bardzo, yy, bardzo ładnie. Widzimy w tych najlepszych odcieniach w mieszaniu, że jest wszystko jak najbardziej ok, ale teraz zobaczymy, jak wyglądają poszczególne sekcje, a tu już musimy wejść niestety w tryb serwisowy. Tryb serwisowy wejść pra- bardzo prosto. Narzędzia, licznik. Sprawdź szczegóły. I teraz stop zero, zero, stop zero, jeden. Jesteśmy w trybie serwisowym. No i tu się zaczyna cała zabawa. Generalnie teraz wykorzystamy test mode i gradiację. Sprawdzimy dokładnie, jak wyglądają osobne cztery barwy rozkładane w różnych odcieniach. Mamy tutaj, zauważcie, możliwości wydrukowania cyan, yellow, magenta, cztery kolory, cztery kolory równocześnie, cztery kartki lub multi, czyli tych kopii możemy natrzepać bardzo dużo. Czyli dziewięć dziewięć dziewięć, do czego to stosujemy w momencie, kiedy jest przedozowany, yy, przedozowany moduł, możemy wywalić ten nadmiar tego tonera właśnie przez tego typu wydruki, ale to w późniejszych filmach będę Wam o tym, mam nadzieję, jak będziecie chcieli, yy, nagrywał. W tym momencie sprawdzimy moduł Cyan Magenta Yellow, jeżeli chodzi o moduł bębna, jak on dokładnie, yy, jak on dokładnie drukuje, jak odwzorowuje barwy. Jest to laser, także tutaj słuchajcie, nasycenie w laserach jest no deko inne niż w drukarkach stricte atramentowych. Jest po prostu mniejsze, ale tutaj możemy zawsze od razu sobie zobaczyć, jakie jest, krótko mówiąc, odwzorowanie przy różnym cieniowaniu. Mamy kolory równe, mamy cieniowania mniejsze, większe, mamy nasycenie większe, mniejsze, nie, nie, nie widzimy tu żadnych, żadnych linii. Ja jeszcze może zapalę światło. Trochę może będzie lepiej, także możliwości w samym, w samym trybie serwisowym jest naprawdę dużo, ale to omawiać możemy poszczególne sekcje i będę z Wami te sekcje omawiał. Jeżeli macie jakieś spostrzeżenia i macie doświadczenia, zwłaszcza w tych maszynach, to super, podzielcie się przede wszystkim ze mną, z nami, z tego względu, że ta wiedza jest naprawdę potrzebna na polskich internetach. Wyjdę jeszcze z tego, z tego trybu serwisowego i fajnie by było, teraz widzę, że mi tu Zapaliłem światło i trochę poruszyłem temat. Chciałem zobaczyć w ustawieniach administratora. Hasło jest generalnie zawsze domyślne. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Klikamy OK. Jesteśmy w ustawieniach serwisowych, a chodzi mi tutaj o właśnie ustawienie, ustawienie, słuchajcie, sieci. Ustawienie sieci T C P I P. Jak wygląda? Wygląda, że wprowadzanie automatyczne, czyli jak mu wepnę kabel ethernetowy, będę mógł po adresacji znaleźć to urządzenie właśnie. To urządzenie będę mógł sobie bez problemu znaleźć yy, i dodać, żeby yy, krótko mówiąc drukowało. To by było na tyle, jeżeli chodzi właśnie o użytkowanie tej maszyny takim pierwszym. Natomiast jeżeli będziecie chcieli, żeby robić takie case'y właśnie z urządzeń drukujących, bo te duże maszyny będą trafiały no, w coraz większej ilości, z uwagi na to, że będę to również serwisował, a tu pokład czasu i rozkminiania jest dużo więcej, dużo bardziej, ym, można powiedzieć, zawiłych niż w drukarkach atramentowych. Tutaj jest dużo sekcji roboczych, dużo sekcji obrazujących, bo jest to kolor, czyli mamy cztery tonery, cztery bębny, pas transferowy, który też potrafi psikusy robić, jak i również sprawdzimy sobie żywotność materiałów. Tutaj zobaczcie, że mamy te materiały praktycznie wyzerowane, mamy je zespół taśmy transferowej, mamy naprawdę duży, duży, no, duży zapas tego wszystkiego, czyli generalnie maszyna powinna klientowi posłużyć na długi czas bez jakichś zbędnych serwisów. No tak ją przygotowałem, żeby było naprawdę wszystko hulało i testowałem ją niejednokrotnie. Za chwilę ją rozpinam, czyli biorę wózek osobno, górę osobno, skaner, jeżeli chodzi właśnie o skaner, bez najmniejszego, bez najmniejszego problemu yy, ściągniemy, a ściągniemy całą, całą dokładnie górę, dwie śruby, wtyczka i ten ciężki skaner pójdzie osobno i cały korpus osobno i będziemy to targać. Dziękuję za atencję, miłego dnia. Grupa Printowcy na Facebooku. Jeżeli macie spostrzeżenia i jakieś fajne doświadczenia z tymi maszynami, podzielcie się w komentarzu. Bo te Minolty, no już ileś lat je serwisuję, ale są pewne kruczki, które, z którymi się spotykamy, z którymi, z którymi możemy sobie yy, poradzić, bądź też nie. Natomiast już przechodziłem z tymi maszynami no wiele. Problem jest naj, naj, największy w maszynach tego pokroju, jeżeli tuningujemy, <laughs> można powiedzieć, chipujemy moduły, no niestety one się zużywają, dewelopera jest coraz mniej, później generuje dość sporo błędów o niskim stanie lub za wysokim stanie tunera i no i są największe problemy. W C dwieście dwadzieścia zauważyłem, tu jest całkiem inna droga, droga i w dwieście osiemdziesiątkach do lotu z tonera do, do wywoływacza, można powiedzieć, jest dużo prościej. dwa pięć trzy jest to wewnętrzne, jest kaseta i później moduł tonera, moduł, przepraszam, moduł bębna razem z deweloperem jest w jednym, w jednej, w jednym module takim dużym. No i wtedy tu przy większych ilościach przebiegu niestety, ale się zapychają i jest więcej roboty z tym i nie zawsze się to wszystko udaje. Dziękuję za atencję, życzę Wam miłego dnia, zapraszam do kolejnych dni. Dziękuję, cześć, cześć, cześć.